Uważam w chwili obecnej AI jako przyszłość dla naszego świata i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że w chwili obecnej jesteśmy w takim następnym punkcie zwrotnym rozwoju. Na szkolenie trafiłem z polecenia kolegi z firmy, który uczestniczył w waszym szkoleniu. Tak naprawdę chciałem odczarować mity związane z AI oraz zrozumieć, jak mogę to wykorzystać, aby umocnić na przykład pozycję lidera w firmie, w której pracuję, ale również wykorzystać różnego rodzaju rozwiązania, pomysły w życiu prywatnym. Pierwsza to jest ta prasówka, która jest na samym początku, czyli przegląd takich newsów, które się znajdują w sieci w temacie AI, ale bardzo istotne jest, że jest to z komentarzem eksperta, czyli pokazuje nam pewne elementy, pewne niuansiki, które ja, nie znając dobrze całego zagadnienia, nie zwróciłbym na to uwagi. Drugim elementem to jest bardzo obszerna wiedza, która jest prezentowana w bardzo łatwy i przyswajalny dla każdego sposób. Na samym końcu bardzo fajnie się to układa w głowie. No i oczywiście dla mnie też istotne jest, że jest dzielenie się wiedzą praktyczną, wykorzystując teorię. Czyli to nie jest tylko i wyłącznie czysta teoria. Komu bym to polecił? Szczerze mówiąc, każdemu menadżerowi, ale również i osobom decyzyjnym, które potrzebują, żeby im odczarować. Dla mnie to jest tak, ja to tak fajnie mówię, odczarowanie mitów AI, natomiast chodzi o to, żeby zrozumieli, co się kryje za tym, jakie tak naprawdę korzyści może przynieść firmie. Na początku na pewno w automatyzacji zadań, które codziennie wykonuję. Tak naprawdę jestem szczęściarzem, bo u mnie w firmie otrzymałem licencję Copilota i bardzo, bardzo wspiera mnie w codziennych zadaniach. Wykorzystuję to naprawdę coraz bardziej. Następnie bardzo przyda mi się przy współpracy międzykulturowej, ponieważ akurat ja współpracuję z różnymi kulturami, z różnymi krajami. Także pomoże mi w pisaniu, w korekcie tekstów, w tłumaczeniu na różne języki, ale również w budowaniu moich umiejętności komunikacyjnych. Natomiast ja już w chwili obecnej zauważyłem kilka obszarów w firmie, w której pracuję, gdzie tak naprawdę AI mogłoby dostarczyć wartość. A prywatnie to na pewno w edukacji i w nauce, ale na przykład w trakcie albo przed wakacjami w planowaniu podróży.
Lubię ćwiczyć, różnego rodzaju ćwiczenia cardio. Uwielbiam jeździć na rowerze, ale nie po szosie, tylko głównie po lesie, po górach, czyli w takim trudniejszym terenie. I drugie takie moje hobby to jest psychologia. Nazywam się Aleksander Zaworski, zawodowo zajmuję się od 22 lat wdrażaniem różnego rodzaju rozwiązań technologicznych u lidera branży DIY w Polsce, a w chwili obecnej wykorzystuję moje doświadczenie w modelowaniu procesów związanych z zarządzaniem projektami, produktami, portfolio.